Słyszałam, że wyjechałaś z Redanii.
Zamierzam zapobiec rozpadowi Aedirn. Mamy tam ludowe powstanie, prawdziwą rewoltę. Spodobałoby ci się.
Nie sądzę.
Zaczęło się jeszcze przed śmiercią Demawenda. Powstańcom przewodzi dziewczyna, jest śliczna i na dodatek niegłupia. Dokonała niemożliwego. Ludzie i nieludzie, szlachta, mieszczanie i chłopi maszerują ramię w ramię ku słońcu świata nowego. Spuścili srogie manto rojalistom i teraz są jedyną siłą zbrojną w Aedirn.
Co się stało z synem Demawenda, księciem Stennisem?
Nic. Dołączył do powstańców i robi dobrą minę do złej gry. Udaje, że podobają mu się idee sprawiedliwości i równości.
Co zamierzasz zrobić?
Nie mogę pozwolić Henseltowi z Kaedwen zająć Doliny Pontaru. Nasz król wojownik za bardzo urósłby w siłę, trzeba go powstrzymać. To na początek. Potem zadbam, by na tronie Aedirn zasiadła właściwa osoba.